Zapraszam tutaj do mnie na scenę panią Joannę Skwarek. Zapraszam pan pełnomocnika prezesa Polskiego Komitetu Normalizacyjnego do spraw Zintegrowanego Systemu Zarządzania. Dzień dobry. Ja oddaję pani i scenę, i głos.
Dobrze, dziękuję bardzo. Dzień dobry, witam Państwa bardzo serdecznie. Stanę tu z boku, żeby Państwu nie zasłaniać. Normy i normalizacja już dzisiaj tutaj wybrzmiewały, co mnie bardzo cieszy. No i w kontekście i norm, i wyzwań, które stoją przed nami, sztuczna inteligencja. Sztuczna inteligencja zarówno w normalizacji, jak i w prawie. Sztuczna inteligencja, która jest zagadnieniem, które bardzo pobudza naszą wyobraźnię w ostatnich czasach, ale też daje bardzo duże możliwości i bardzo dużo sektorów gospodarki z tej sztucznej inteligencji już korzysta. Możemy to zobaczyć w zdrowiu, w edukacji, w telekomunikacji i wielu, wielu innych, przede wszystkim też w usługach. Już mamy bardzo szybki i duży rozwój tej sztucznej inteligencji. Tam, gdzie rozwój, tam, gdzie szanse, oczywiście i zagrożenia, tak jak już tutaj było wspomniane, które ze sobą niesie, szczególnie w nieodpowiednich rękach, w rękach braku świadomości. Myślę, że te główne zagrożenia, które nam się tutaj właśnie pojawiają, to są kwestie praw autorskich, to są kwestie ochrony naszych danych osobowych, to są kwestie ochrony naszej tożsamości. Rzeczy bardzo ważne. Musimy mieć dużą świadomość i musimy z tymi zagrożeniami powoli się mierzyć. Pierwsze doniesienia o sztucznej inteligencji możemy znaleźć już w latach 50. XX wieku, natomiast w chwili obecnej ostatnie lata to jest bardzo, bardzo silny rozwój. I ten rozwój tak naprawdę powoduje, że bardzo wiele sektorów mamy, które wymagają regulacji. Regulacji zarówno prawnych, jak i regulacji dotyczących norm normalizacji, które to prawo wspierają i które zawsze zgodnie z tym prawem idą. Komisja Europejska, która ustala zasady prac normalizacyjnych, akurat w tym kontekście wdraża pewne ramy prawne, ale też bardzo zaangażowała się w te prace normalizacyjne właśnie po to, żeby zachować jednolitość tego, co mamy w normach, co mamy w normalizacji, z tym, co to prawo, które powstaje, będzie nam w zakresie sztucznej inteligencji wnosić. Komisja Europejska nawiązała współpracę z organizacjami normalizacyjnymi zarówno na poziomie europejskim, jak i na poziomie międzynarodowym. Bardzo te organizacje wspiera, pokazuje im pewne ramy i pewną drogę, ścieżkę, którą należałoby pójść, pokazuje priorytety i aktywnie uczestniczy w pracach dwóch komitetów. Na poziomie europejskim mamy taki wspólny komitet CEN-CENELEC JTC 21 i on w zakresie sztucznej inteligencji działa. Na poziomie międzynarodowym mamy podkomitet 42, który też bardzo prężnie, bardzo wiele projektów już opracowuje. Jak ten Jak ta współpraca wygląda, jak ten zakres prac komisji i udział w organizacjach normalizacyjnych wygląda, możemy zobaczyć w takim raporcie Komisji Europejskiej. To jest tak bardzo fajnie tutaj zobrazowane, ponieważ są organizacje normalizacyjne, europejskie, międzynarodowe, które przy opracowywaniu norm mają głos, bo pracują poprzez swoje komitety techniczne, tak jak w każdej innej dziedzinie, nie oczywiście tylko sztucznej inteligencji, a te komitety techniczne oczywiście działają poprzez grupy robocze. Te grupy robocze zrzeszają ekspertów i międzynarodowych, i europejskich ze wszystkich krajów zaangażowanych. Co mnie bardzo cieszy, są tam też nasi polscy eksperci, którzy aktywnie i w grupach międzynarodowych, i europejskich działają, co jest niezwykle ważne, ponieważ ten rozwój jest bardzo szybki i ten nasz głos polski też jest bardzo ważny. Natomiast organizacje europejskie, które wspierają prawo, one są obserwatorami, one uczestniczą, natomiast bez prawa głosu. Jest Komisja Europejska, tworzy prawo, to prawo powstaje, powstaje dyrektywy, dyrektywy będą wdrażane oczywiście w ramach później ustaw, rozporządzeń, natomiast uczestniczy zarówno w pracach ISO/IEC, czyli komitetów międzynarodowych, jak i Komisja Europejska uczestniczy w pracach CEN-CENELEC, czyli komitetów europejskich. I ta współpraca przebiega bardzo sprawnie właśnie po to, żeby te zapisy, wymagania, terminologia, żeby to wszystko ujednolicić, żeby nie było rozbieżności, co jest niezwykle istotne. Ta jednolitość zapisów, wymagań prawa, norm jest niezwykle istotna, bo jak wiemy, te normy później to prawo wspierają, mogą być powoływane w ustawach, w rozporządzeniach, więc ważne jest to, żeby nie było rozbieżności. Nasza odpowiedź, jesteśmy w trakcie, bo tak naprawdę ten komitet jeszcze nie powstał, jesteśmy w trakcie tworzenia Komitetu do Spraw Sztucznej Inteligencji w Polskim Komitecie Normalizacyjnym w sektorze, którym mam przyjemność kierować, sektorze technik informacyjnych i komunikacji. Powstaje komitet, który będzie się zajmował tą sztuczną inteligencją. W momencie ogłoszenia takiej ankiety powszechnej na stronach PKN-u, że taki komitet ma powstać, był tak olbrzymi odzew, że wszystkich nas, którzy biorą udział w tworzeniu tego komitetu, wręcz to zaskoczyło. Bardzo duże zainteresowanie podmiotów i chyba w mojej 20-letniej pracy w PKN-ie nie widziałam komitetu, który by na dzień dobry, na start miał takie wielkie zainteresowanie. Także w tej chwili mamy ponad 40 podmiotów, które zgłosiły akces do prac w tym komitecie. Ci nasi członkowie założyciele opracowali taki zakres tematyczny, który W chwili obecnej jest zgłoszony. On uwzględnia takie obszary jak bezpieczeństwo, ochrona prywatności, co jest właśnie niezwykle istotne, interoperacyjność, transparentność, odporność na błędy. Oczywiście ten zakres będzie się zmieniał i może się zmieniać w trakcie rozwoju i prac, w trakcie rozwoju tego, jakie są zapotrzebowania. Natomiast w chwili obecnej członkowie założyciele tego komitetu taki zakres tematyczny opracowali. Jakie są cele? Cele działalności tego komitetu, który jest w trakcie tworzenia, myślę, że do końca tego roku, znaczy na pewno do końca tego roku będzie powołany. Przede wszystkim ten komitet będzie organizował działalność normalizacyjną tu na naszym krajowym, na naszej krajowej arenie, ale w takiej formie, żeby ona była zgodna z tym, co się dzieje oczywiście w organizacjach europejskich, w organizacjach międzynarodowych. Bardzo ważne jest to, że przez naszych ekspertów, którzy będą działać w tym komitecie, którzy już działają bardzo prężnie w tym komitecie, będziemy wspierać tą polską strategię techniczną, to, żeby ten nasz polski głos, nasze potrzeby, nasze prawne wymagania, tak, co jest niezwykle istotne, również były uwzględnione, bo to tak naprawdę w tych grupach roboczych, na tym etapie roboczym powstają te główne zapisy, które powinny być zgodne również z naszymi polskimi warunkami, z naszym polskim prawem. Także niezwykle istotny udział naszych ekspertów i pilnowanie tej polskiej strategii. Ułatwia interoperacyjność oczywiście między wszystkimi podmiotami, które są zaangażowane w ten proces rozwoju i wykorzystywania algorytmów sztucznej inteligencji, ale też również dostarczać będzie wskazówki, dobre praktyki, tak, te wszystkie rozwiązania, które będą wypracowane i z których później cały rynek, który z tego zakresu będzie mógł korzystać. Zagadnienia. Zagadnienia, które w tej chwili w planie działania, który jeszcze jest na naszych stronach nieopublikowany, ponieważ komitet jeszcze nie powstał, natomiast myślę, że już w grudniu będziecie Państwo mogli znaleźć na stronach PKN-u plan działania tego KT. W tym planie działania opis zagadnień. Opis zagadnień taki przykładowy, który na chwilę obecną, na chwilę tworzenia tego komitetu członkowie założyciele uznali za najważniejsze. Mamy tam i algorytmy uczenia maszynowego, i głębokie uczenie sieci, i wyjaśnialność, i interpretowalność, co jest niezwykle istotne, i odpowiedzialna sztuczna inteligencja. Natomiast oczywiście ten zakres będzie ewoluował, to będzie zmieniany w trakcie działalności komitetu, w trakcie pojawiających się nowych potrzeb. Zakres współpracy. Współpracujemy z Komitetem Europejskim na tym szczeblu europejskim, Komitet JTC 21. Sekretariat tego komitetu prowadzą Duńczycy, prowadzi duńska jednostka normalizacyjna.
Plan prac opublikowany na stronach, myślę, że jest już bardzo obszerny. Państwo będziecie mieli tutaj ten plan prac podlinkowany. Jeżeli otrzymacie tą prezentację, będziecie sobie mogli zobaczyć, jak dużo tematów jest już w zakresie normalizacji. Jest już normalizowanych, jest w zakresie zainteresowania komitetów normalizacyjnych, organizacji normalizacyjnych. I jeszcze bardziej obszerny plan prac komitetów międzynarodowych, Komitetu Międzynarodowego, który prowadzi no taki gigant, myślę, jeżeli chodzi o sztuczną inteligencję, czyli Amerykański Instytut Normalizacyjny. Tu również będziecie mieli Państwo podlinkowany plan prac. Będzie można zajrzeć, ile norm już w tym zakresie powstaje, ale nie tylko norm, jak również innych dokumentów normalizacyjnych, specyfikacji technicznych, raportów. Także bardzo intensywne prace, prace bardzo, bardzo szybko idące. Co jest najważniejsze, na co się kładzie teraz główny nacisk na tą wspólną terminologię, żebyśmy mówili jednym językiem, żebyśmy się rozumieli w różnych obszarach nawzajem. Ta wspólna terminologia jest taką, myślę, podstawą, takim punktem wyjścia. Tym bardziej, że w chwili obecnej jeszcze nie mamy tej wspólnej definicji, jak tą sztuczną inteligencję rozumieć. Oczywiście te definicje powstają, są propozycje Parlamentu Europejskiego, Komisji Europejskiej, ale również propozycja już uwzględniona w normach naszych organizacji normalizacyjnych ISO, IEC. I te inicjatywy doprowadzenia tej wspólnej terminologii, jednolitości, rozumienia są bardzo ważne i są punktem wyjścia do dalszych prac. I tu możecie Państwo zobaczyć, że są już dwie polskie normy. To są normy wdrożone na podstawie norm europejskich, normy wdrożone do polskich norm w języku oryginału i pierwsza z tych norm właśnie pojęcia terminologia sztucznej inteligencji. Także ten zakres prac, pewien zakres prac, oczywiście tutaj będzie zawsze wiele do zrobienia, już powstał. Powstała ta norma, która opisuje pojęcia z tego zakresu, która może być wykorzystywana i powinna być wykorzystywana tak naprawdę do tworzenia innych norm, żebyśmy poruszali się jednolitą terminologią, jednolitym rozumieniem pojęć. Dużo tych pojęć jest nowych, dużo tych pojęć jest różnie rozumianych przez różne branże. I tu nawet przy tworzeniu komitetu niestety już się z tym zetknęliśmy, jak różne branże do różnych pojęć, do różnej terminologii inaczej podchodzą. Więc myślę, że niezwykle ważna norma i druga norma, która jest też wdrożeniem normy europejskiej i jednocześnie międzynarodowej, bo na podstawie porozumień między tymi instytucjami Te wdrożenia następują. Ramy dla systemów sztucznej inteligencji wykorzystujących uczenie maszynowe. Również norma, która myślę, no, będzie taką bazą i takim punktem wyjścia do tworzenia dalszych norm, dalszych części norm dotyczących uczenia maszynowego do opisu systemu sztucznej inteligencji. Co ciekawe, mamy już propozycję tłumaczenia tych obu norm, jest już zainteresowany, jest już propozycja tłumaczenia obu norm na język polski, więc myślę, że na początku przyszłego roku ruszą prace już w tym powołanym nowym komitecie do tego, żeby te obie normy były przetłumaczone i były dostępne w języku polskim. Normy międzynarodowe to tylko mała próbka tego, ile tych norm już powstaje. Tu są akurat te części dotyczące uczenia maszynowego, norm międzynarodowych, przegląd, terminologia, jakość danych, zarządzanie tą jakością danych, jeżeli chodzi o uczenie maszynowe i dużo, dużo więcej. Tam w programie prac będziecie sobie mogli Państwo zobaczyć bardzo wiele tych norm wdrażanych na poziom europejski. Z poziomu europejskiego mamy już obowiązek wdrażać wszystkie normy do norm polskich. I jakie korzyści? No przede wszystkim właśnie ta jednolite normy, jednolitość terminologii, jednolitość pojęć, tworzenie wspólnego rynku produktów, usług, które mówią językiem, który rozumiemy między sobą. Wiarygodność i zaufanie, bezpieczeństwo, czyli stosowanie tych norm zwiększa bezpieczeństwo, pomaga zapobiegać wielu zagrożeniom, ale to, co świetnie wybrzmiało tutaj u mojego przedmówcy, musi być ta świadomość i musi być korzystanie z tych norm w sposób świadomy, budujący kompetencje naszego personelu, budujący kompetencje i pracowników, i osób z tych norm korzystających. Zwiększenie zaufania konsumentów, podniesienie jakości produktów, tak, bo mamy te minimalne wymagania podane w normach dotyczące jakości, na bazie których budujemy oczywiście dalsze rozwiązania dotyczące naszych branży. Handel międzynarodowy, jako że są to wdrożenia europejskie, międzynarodowe, ten rynek się nam otwiera, tak? Mamy wyeliminowane bariery techniczne i ten dostęp do rynków międzynarodowych europejskich jest łatwiejszy. Ułatwienie współpracy i wiedzy przede wszystkim przez udział ekspertów w grupach roboczych. Ten udział ekspertów w grupach roboczych powoduje to, że nasz głos jest słyszalny, nasz głos jest uwzględniony w tych polskich w normach europejskich, w normach międzynarodowych. Nie jesteśmy zaskakiwani rozwiązaniami, które ktoś za nas napisał, które ktoś za nas wymyślił. Ale też wsparcie dla małych i średnich przedsiębiorstw, tak? Tak jak w każdej branży normalizacja te małe i średnie przedsiębiorstwa wspiera i normy je wspierają. Bardzo Państwu dziękuję. To tak myślę w skrócie. Jeśli w przyszłym roku się zobaczymy, to pewnie dużo więcej, bo komitet będzie już prężnie działał, nasz polski będzie uczestniczył w tych pracach europejskich, międzynarodowych i możecie wszystko Państwo śledzić również na naszej stronie. Tam będzie opublikowany plan działania komitetu, będzie opublikowany program prac i tam można zaglądać i patrzeć, co nowego w tym zakresie. Bardzo serdecznie dziękuję.